S M R. Nie wiem, nieważne, dobra. Lecimy... Co? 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 Lecimy nowa gra i teraz ty grasz.
Dobra, y, gramy y, y, Amogus. Nie!
Zabieram ci tam.
O nie!
Dearest Thomas, these are
Y, wiecie jak nazywać?
Dobra, to jednak nie zabieram.
not words I wish to write.
To jest głośna, ja wiem, co tam później będzie.
My father has learned of our plans, my love. Yet there is more, far worse, that I wish you to understand, but I fear you may believe me taken with madness.
Ej, bo na początku ogólnie... Co on tam napisał ty w ogóle?
My father seeks to use me, as I have come to believe he used my poor mother.
<laughs> Nie. Czekaj, bo mu trzeba wysłać emotki.
Po tej pewnej razie.
He wishes me to sing for him as she did, to become the star attraction that will draw good folk to this accursed spit of land.
O, ta pewna rasa... No i zbugowałeś mi czat przez to.
My refusal to do so has led to my confinement here at Sker Hotel.
Ale jakim lektorem?
I cannot explain further, but ask that you trust me. I beseech you to compose a melody for me, a counter to the song contained within this locket of my mother's.
Ale dobra, chyba no.
I realize this request will seem strange, that your first thought will be to come straight here. But without your composition, all hope of holding back the darkness gathering here will be lost.
Ale bez twojej kompozycji przepadły wszystkie nadzieje na kurwa!
Your love, always, Elizabeth.
Twoją kochaną zawsze lecz bardzo.
No, fajna giera, fajna giera, Hollow fajny. Ale zbugowałeś mi ten czat. No i musiałem włączyć i włączyć, bo mi zbugowałeś mi się dwa razy wszystko, ona wyświetlało. Każdy czater. Pa! Diom, jedyne czyste serce może śpiewać. I to jest ogólnie, opowiem ci historię tego Hollowu. Yy, o, o jego córka o. <laughs> S M R. Nie wiem, nieważne, dobra. Lecimy... Co? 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 Lecimy nowa gra i teraz ty grasz.
Dobra, y, gramy y, y, Amogus. Nie!
Zabieram ci tam.
O nie!
Dearest Thomas, these are
Y, wiecie jak nazywać?
Dobra, to jednak nie zabieram.
not words I wish to write.
To jest głośna, ja wiem, co tam później będzie.
My father has learned of our plans, my love. Yet there is more, far worse, that I wish you to understand, but I fear you may believe me taken with madness.
Ej, bo na początku ogólnie... Co on tam napisał ty w ogóle?
My father seeks to use me, as I have come to believe he used my poor mother.
<laughs> Nie. Czekaj, bo mu trzeba wysłać emotki.
Po tej pewnej razie.
He wishes me to sing for him as she did, to become the star attraction that will draw good folk to this accursed spit of land.
O, ta pewna rasa... No i zbugowałeś mi czat przez to.
My refusal to do so has led to my confinement here at Sker Hotel.
Ale jakim lektorem?
I cannot explain further, but ask that you trust me. I beseech you to compose a melody for me, a counter to the song contained within this locket of my mother's.
Ale dobra, chyba no.
I realize this request will seem strange, that your first thought will be to come straight here. But without your composition, all hope of holding back the darkness gathering here will be lost.
Ale bez twojej kompozycji przepadły wszystkie nadzieje na kurwa!
Your love, always, Elizabeth.
Twoją kochaną zawsze lecz bardzo.
No, fajna giera, fajna giera, Hollow fajny. Ale zbugowałeś mi ten czat. No i musiałem włączyć i włączyć, bo mi zbugowałeś mi się dwa razy wszystko, ona wyświetlało. Każdy czater. Pa! Diom jedyne czyste serce może śpiewać. I to jest ogólnie, opowiem ci historię tego Hollowu. Yy, o, o jego córka sta o. <laughs> Jego córka bardzo, był taki ziomek, jego córka bardzo lubiała śpiewać. Znaczy właśnie nie lubiała, a bardzo miała ładny głos. I... Co, nic nie słychać przez tą grę? Twoja mama jest niesłyszalna.
Y, kurwa.
Śmieciu, nie, nie znaczy kolego nasz kochany.
Cicho bądź, Mati, bo ci jebnę takiego lewka.
Nie, nie obrażaj nas. Ja wiem, co to jest, patrz, gra.
Wkurzasz Dawida.
Nie wkurzaj mnie więcej. Dobra, i ogólnie to jest tak.
Kamerzysta nadal pozostaje i do
Cicho bądź, chcę ci wytłumaczyć, o co chodzi w tej grze.
No co, co?
No, był taki ziomek, jego, i jego córka bardzo ładnie śpiewała, ale on nie, ale ona tego nie lubiła. A on się wkurzył na nią, wy, wywalił jej pół rodziny, jakiś wujek się za nią stawił, to go wywalił, mordę mu ten, bombę na ryj. Yy, I później, dobra, Amongusie! No, i on później tam w tym, tym hotelu, ten jego, ten jej ojciec się przeobraził w jakiegoś złego potwora i teraz tych wszystkich swoich tam, co w tym hotelu pracowali, pracowników zamienił w te takie z worami na głowach takich rolników.
Mam własny ekwipunek.
Dobra, starczy już tego, Julek.
No i, no i, no i zamienił ten stary.
No tak, no i on ją teraz y, poluje na nią. W sensie chce, żeby ona została w tym hotelu, a ona chce, żeby jej chłopak, czyli ten ziomeczek tutaj, w którym grasz, ją uratował przed tym ojcem. Bo ona mu później zostawiła w tych takich pentagram, jak to się nazywało, te takie music boxy.
No tak, pentagramy, pentagramy.
Tak. <laughs> W music boxach mu zostawiła wiadomości, co ma robić.
O, okej.
Dobra.
Okay. Zbieramy jakieś tam.
Ciekawe, jak to będzie wyglądało.
I tu zbieramy przedmioty.
Okay.
Szkoda, że ten mikrofon nie jest bliżej.
To go...
Mikro...
Ale wiesz, że to słychać i tak.
Nie obchodzi mnie to.
A no tak, nieważne. Czekaj. No
O.
nic, chciałem zobaczyć. Ale mi krzaki wysokie urosły. Ja pierdzielę.
O, ale normalnie.
Ty, ale czekaj, chodź, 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 patrz, patrz. Wiesz, że te tuje tam takie duże, co tam stoją w tym rogu, nie?
Tuje.
To one dwa lata temu było takie, że one były dotąd? Patrz, dotąd.
Nie no, tuje.
No a teraz są jakieś wyższe ode mnie.
O, małe.
Co się stało?
Y, duże tuje.
Duże tuje. Dobra, idź, graj. Yy...
A ty, kurde, ty mnie nawet słyszysz na swoich słuchawkach?
No tak.
Tak?
Tak. O, dziobak wysłał pentagram.
No.
Tego wysłał pentagram.
A ja mu wysłałem megafon, bo Julek mówi megafonem.
Ale to nie jest pentagram, debilu, to jest Gwiazda Dawida.
To nie jest gwiazda Dawida.
To jest Gwiazda Dawida.
To nie jest gwiazda Dawida.
To jest pentagram.
To nie, nie jest gwiazda Dawida.
To jest Gwiazda Dawida.
Nie jest gwiazda Dawida.
Jest.
Nie jest.
To jest, to jest Gwiazda Dawida, kurwa.
A mogę sam z siebie zbitsować? Mamy dwóch widzów!
No.
A, bo to dziobak w sumie jest.
O!
<laughs> Nie mogę sam z siebie zbitsować. No w sumie to by było oczywiste.
Mati, wyślij mi bitsy, bo y, chcę hajs.
Wyślij mi, właśnie, wyślij bitsy, pięć bitsów.
Bo chcę hajs.
Hajs, potrzebuję hajsu.
A to y, ona wysłała mu te wskazówki, tak?
No tak, jakby tak, no tak, listem.
A to dlaczego ja nic nie mam, co ja nie wiem co robić?
<clears throat> Masz list. I musisz iść ją uratować, bo... A, to są nuty jakiegoś Tomasa. Nie, bo ono właśnie musisz iść do tego hotelu, bo nie słuchałeś na początku, tylko bawiłeś się w lektora i właśnie na tych music boxach to masz. Się zapisuje, ona tam opowiada swoją historię, że o, ratuj mnie.
Part due to my newfound that we were able to open Sker
Dobra, baw się w lek lektora.
Kurwa, byliśmy w stanie otworzyć, ale i rozpocząć działalność charytatywną, która...
Hotel. Embark on the charitable work which... Mother? Mother?
Matko, matko?
Darling, can't you see I'm recording?
Matko, kochanie, nie widzę, że nagrywasz, o to ci mówiłam.
What have I told you? Never to interrupt when the door is closed.
Nie, kiedy drzwi są zamknięte, przepraszam, mamo, nic, cóż, nic się nie stało, nagram to jeszcze raz później.
I'm sorry, Mother. Well, no harm. I shall record this again later. But while you're here, my darling, why not sing for me?
Ale skoro tu jesteś, kochanie, dlaczego nie zaśpiewasz tu dla mnie?
Of course, Mother.
Oczywiście, mamo.
<laughs> Ziemską siostrę przez całą noc. A, koniec? No super piosenka. A, i teraz musisz iść tam na dół jakby. A możesz grać.
Ej, no kur...
Szkoła muzyczna. <laughs> Tak wyglądają ludzie po szkole muzycznej.
Dokładnie tak. Skończyłem szkołę muzyczną pierwszego stopnia.
No rzeczywiście to jest gwiazda Dawida, bo wysłał później flagę Izraela. Dobra, idziemy.
No właśnie.
Ty czaisz, że Austria przegrała pięć dwa z Izraelem?
No. Austria jest do dupy.
No właśnie widać. Znaczy ich reprezentacja jakoś tak dziwnie.
Patrz, obóz koncentracyjny.
<laughs> Nie, nie. No mówiłem, że ten ich stary to jest jakiś, jej stary jest jakiś dziwny. Chory.
Hitler.
Hitler. Dobra, ja to później wycenzuruję na YouTube'a, ale tutaj nie wycenzuruję, bo nie ma jak.
No właśnie, no właśnie.
Tutaj tylko mogę dostać bana, albo perma.
A to rób
Perm jest na perm.
No to
No to perm jest już na zawsze. Znaczy, zależy, chyba muszę iść strajków.
kurwa, ty pies jebany!
Tylko czemu on wygląda jak smok?
I czemu on się patrzy na jakieś latające statki? I szczeka na ciebie.
Za mną.
Odwróć się na niego. Gdzie jest ten pies?
Zniknął! To był magiczny pies.
<laughs> Bo się odwróciłeś! Byś zauważył, może gdzieś uciekł. A pobiegł tam pewnie.
Psie głupi, wracaj tu. Ej, może tu coś się było.
Dziobak, jakieś tam koty w okularach. Nie, to tam nic nie było. Oprócz tego, że coś tam, jakieś objawienie było na jeziorze.
Jakiś człowiek. Mm. Wracaj tu, kurwa. Co on tam pisze?
Dobra. No nie wiem, jakieś Izraele flagi.
Gwiazda. A mówiłem, to jest Gwiazda Dawida.
No powiedziałem ci przed momentem.
No i co to mówi?
No i jajco, no. Dobra. Idziesz tam na górę, czy nie idziesz? O, tu masz chyba właśnie bramę do Scare Hotelu przed sobą.
Tam?
Nie tam, za tobą.
Tam?
Tutaj.
Tam coś...
A nie, przeszedłeś już przez nią, bo tam było zablokowane. To musisz iść nie w tą stronę, nie w tą stronę.
No słyszysz?
Co, tą piosenkę?
No.
No tak, to pewnie jest, dochodzi z tego hotelu, nie.
Ej, Mateusz wyszedł. Nie wiem, patrz.
Ociek, jakiś jednorożec je, yy, głupi.
Ej, Mati, uciekłeś?
Uciekł. O, musisz...
Ej, bo ja się boję.
No nie wiem. Ale co ci się w dzień stanie? W dzień nie ma potworów przecież zawsze w horrorach.
Kurwa, no ja się boję!
Ale czego cho- to, że ci wyskoczy jakiś rudzielec za, w dzień, za rogu, widzisz, oni są jeszcze w ogóle opóźnieni z... Dziobak, wracaj tu. A, bo on się pewnie dowiedział, że to jest na YouTube i mu się nie chce tego oglądać na żywo, ale tekstury piękne.
No to nie.
Tam coś stoi w oknie?
Nie, nic tam nie było.
Ładna muzyczka, nie? A nie, postawił Illuminata, to nie wiem dlaczego. To był chyba tu ktoś jeszcze, wiesz. To nie byłem ja jako menedżer streamu. A, i otwierasz. Chyba jak sam w to grałem, to to się rozwaliło.
Co się rozwaliło?
No ta brama. Ona się nie otworzyła.
No to lamus.
Dobra, może były jakieś update'y, nie wiem.
Naprawdę boję się tu chodzić.
To się nie bój. Dobra, Julek, yy, ja idę sobie po szklankę, a ty graj.
No nie opuszczaj mnie.
Dobra, to nie wchodź tam jeszcze. To poczekaj przed drzwiami, ja już idę.
Kurwo, nie opuszczaj mnie. No to Mati, możemy porozmawiać o czymś. Powiedzieć wam, że... Powiedzieć wam żart?
Jestem. Co ty tam?
<laughs> Powiedzieć.
Nie, nie, nie! Nie!
Dobra, to powiem wam taki żart.
Czekaj, podejdź, bo ja muszę sobie nalać, a ty się boisz.
Nie, nie o rasistach.
Nie, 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 nie!
Nie.
Nie, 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 kolego. Yy, J rasistów.
Ale no nie.
Nie można być ra rasistą, bo to jest niedobre, to jest...
Nie, nie, nic, nic takiego teraz.
To jest złe.
Wiecie, Kotleci.
Kotlecik.
Kotlecik!
Dobra, w końcu masz jakieś normalne. O, wyszedł, wyszło mi ze streama, nie widzę, co dziobak pisze. Dobra, nieważne.
To Żyd, dawaj, to ty Żyd. Kurwa, jestem w domu, boję się. Trochę, kurwa, boję się.
Dlatego odłożyłem tą lepkę elektryczną, bo boję się, że gdyby mi coś wyskoczyło, to bym tak zrobił i tą lepkę bym przywalił.
Kurwa, boli. W ogóle boli mnie, tam gdzie się...
Czemu ci coś się świeci w telefonie?
A oni co słyszą? Ej, Mati, słyszysz to?
Co? Nie wiem, on jest jakiś ulany, nie słyszy.
I właśnie, ja wejdę na swojego Twitcha.
O, i będziesz mnie oglądać.
No.
Będą dwie osoby. To ty masz Clasha? Jak tam w Clashu ci idzie?
Nie, to jest taki, to jest takie coś, co możesz testować nikiem.
A, Nurs, dobra. No o, ale jasno. <laughs>
No, ale jasne. Ty, weź, bo ja nic nie widzę.
Anime zone, no niezłe.
Kurwa. Myślę, że...
Ale skrzypi coś. Ty, ale portfel podnieś, na dole leży. Bo portfel się... Dzwoni jeszcze jakiś dzwonnik z Notre Dame, idź po niego.
Jaki dzwonek? No nie ma tu portfelu.
dziesięć tysięcy w portfel.
Weź włącz Twitcha.
<laughs> jedenaście kart.
Oglądaj. Kurwa. I co jest?
Twitch. Co? Włączyłem Twitch, ale nie jesteś zalogowany. Czy jesteś? Dziobak ci napisał.
No to cię no.
Ale tak napisał, że nic nie widać.
Kurwa!
<laughs> Co, no otwórz mapę. No, tym mapę otwierasz, był samouczek. No to to nam by wiele wytłumaczyło, gdybyśmy wcześniej to zrobili. Co? Co to jest za żart?
Thomas! My Thomas! You do not know how wonderful it is to hear your
Ej, daj mi.
Nie, nie, dobra.
voice.
Masz aplikację, czy nie masz aplikacji Twitch? Nie masz aplikacji Twitch.
I'm safe upstairs, but I cannot leave the attic. I've had to lock and bar the door, hide away from the others.
No Julek, lektor!
Raczej ukryć się.
O, co się stało? Kto się przed nim się chowasz?
My father and uncle, the staff, they have been beguiled by the darkness that inhabits this place.
Mój, mój ojciec i pudel.
Przez ciemność mieszkańców
They are no longer themselves, but stalk these halls, attacking anyone that makes a sound.
sala, atakując każdego, kto wyda dźwięk.
No mówiłem, że jakiś chory.
I do not have the words or
O, Sasquatch
Nie
heart to voice it.
jest.
mam żadnych słów,
It is far too terrible to recount.
Ty, co to jest za jakiś mój sobowtór? Daskeusz, czekaj, gdzie to jest, kurczę, pieczone?
Please be careful, my love. This place is no longer safe.
Patrz.
Bezpieczne.
Please, Thomas, listen carefully.
Już to ma. O, to ma.
You must find all of the brass cylinders.
Znajdź wszystkie mosiężne cylindry.
Znaleźć wszystkie cylindry.
On musi znaleźć wszystkie cylindry.
To ma trochę.
Co? O.
<laughs> Jesteś na moim telefonie?
<laughs> Co? A, bo ty to nie masz, masz niewyciszone. Samochód.
Już mam jakieś szeregu i...
Nie, nie, no. On wpisał w YouTube jakieś żarty dla widzów. Zobacz, no i on tego napisał.
To jest dobra, mówię to.
Dobra, nie, nie, nie! Nie! Nie, bo ci zaraz, nie, dobra, wywalam cię z tej transmisji, wywalam cię z tej transmisji.
Nie chciałem się wyrzucić jak no. Dobra, już nie powiem.
Rozjebałem słuchawki teraz.
No właśnie.
No właśnie.
Tak.
Już ci odjebałem.
Trochę tylko porcję.
Nieprawda. Teraz zobacz, czy ty jeszcze jesteś na tym, na grupie, żeby cię było słychać. Jest, dobra. czterdzieści minut streama, dużo, za dużo jak na mnie. Powiedz <laughs> jeden z nich kamerzysta. Kamerzysta.
Paliński smok.
Królowa Wiktoria. To chyba ci nic nie da, hotel Square.
Hotel sklep.
Bulldog brytyjski. Pa, jaki piękny hotel. Nie no, mieszkałbym.
Mieszkał w ruchałbym.
<laughs> Cicho.
Co, do to coś nie wygląda?
Nie wiem, chyba nie, ale...
Jesteś młody?
Nie, nie, raczej nie.
Jak wyglądają cylindry wiejskie?
Bo to nie jest jako tylko postać, a to jest w sumie określanie swojego zdania jako to, że jesteś inny, tak? Jak są y, Pride ludzie, to ty jesteś też Pride ludziem, ale innym, który woli hotele.
Ludziom. No.
No. Czyli w sumie to nie powinno być. Grand Reopening, no to super reopening. Weź się cofnij, a tam za drzwiami nic nie ma, nie możesz otworzyć tych drzwi?
Nie mogę ich.
Albo szafy?
Nie.
Nie możesz wejść do szafy, to nie wiem.
Już.
<laughs>
Osiem.
Dobra, jak coś to yy, zastrzeżone wszystkie prawa, nie można tego puszczać na swoich streamach z, bez opłaty pięć złotych od yy, na miesiąc.
Co? Ale o co chodzi?
No i nieważne. <laughs> Mapa.
Co?
I tu masz zamknięte, tu masz zamknięte. A u góry jakby jest pokazane, że musisz przejść za ten, za to gówno, nie?
Tutaj jest.
Ty, a tu nie ma nic czego do podniesienia?
Właśnie muszę szukać cylindrów.
Ty, a ty właśnie... Czy, kurwa...
Ej kurde, tu coś, bo ten, krew.
Yy, nieprawda, to jest... Yy, tutaj była yy, świniobicie. Czekaj, <laughs> chodź na górę. Chodź tam na górę. O, y, naciśnij Y. Nie masz przypadkiem tego, a nie, to jest medalion. Myślałem, że masz cylinder z sobą. No to nie masz, to chuj. Huk. Znaczy się.
Chcę znaleźć cylinder jakiś.
No, a on nie będzie gdzieś tutaj właśnie... Tutaj? Albo tam tutaj, bo tutaj było pokazane, że tu coś musisz zrobić, co?
Ej, bo tu...
Jakoś tak jak przeszedłeś, nie? Tak coś jest...
No, w takim sensie...
Chyba, że tutaj musisz coś zrobić. O, przeczytać. Yy, ku pamięci Prudence Williams. Dziewczyna ze Sker, niech twoja pieśń żyje wiecznie. A, bo to była jego żona, wielka śpiewaczka i on chce, żeby... No ta. Tu masz jakiś drin, drin, drin. No, <laughs> to może jeszcze na drugą stronę. Ty, a tu nie można wejść właśnie? Można. <laughs> Tak trochę slipa. O, kamerzysta wie, że fajne. A, notatka Izaka.
Co jest Izak? Co to jest?
Nie wiem, jakiś kamerdyner. O! Wielkie ponowne otwarcie, próba generalna, dwudziestego drugiego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Przygotowanie wielkiego harmonium. Zatrudnić dodatkowe personel, skreślone, kontrola dźwięku, przygotowanie sceny też. Wydrukowanie rachunki, ulotki na główne wydarzenie trzydziestego, ozdoby flagi i banery, dodatkowe krzesła. Czyli zostało im tylko kontrola dźwięku? Okej. Super, interesujące, dobra.
Dziennik.
Dobra, co ci tam dziennik da? Dziobak, ale nie mów tych żartów, nie, nie, nie. Dziobak ci żarty wysyła. O, tutaj będzie chyba cylinder. Albo jakaś mapa. O, mówiłem.
Kurde, no klik, klik.
Masz drugą mapę.
No ale nie widzę na mapie.
Jak nie widzisz na mapie?
No bo kurwa mi
<laughs> No tak. W sumie tak.
Czekaj.
A gdzie miałem Twitch? A nie wiem, czy to można. Chyba można. Gdzie, gdzie mam ci przedstawić? Na lewo, prawo, dół?
No na dół, no.
A może na górę, bo na dole coś jest.
Może górę, no w sumie na górze prawo.